Witam bardzo serdecznie, z tej strony podróżnik numer 1. <laughs> Pozdrawiam tego drugiego, którego dzisiaj niestety nie ma, ale cóż. Dzisiaj mamy przygodę, jedziemy do Pruszkowa. Jest aktualnie godzina 4. My jedziemy na dworzec rowerem. I będzie to krótki vlog, w sumie kilkuminutowy z podróży. Także ja lecę, bo niedługo mam pociąg, stamtąd coś też nagram i z Pruszkowa nagram najwięcej. Więc tak to wygląda na razie. Tak, jest to mój pociąg, który jest zadziwiająco, nawet trochę w nim ludzi jest. Ja jadę na sam koniec, gdzie jest miejsce wyznaczone dla rowerów i tam zamierzam się zatrzymać. Mam nadzieję, że pusto. Jest pusto, więc nawet coś dla was chyba nagram. Witam. Tak, wyszedłem ze stacji. Idę sobie. I kilka spraw. Tego tutaj nie było. W sensie tej budowy. Byłem tutaj ostatni raz, słuchajcie, na jesieni. Wczesna jesień. Z właśnie moim drugim kolegą z naszej ekipy, ale dzisiaj niestety nie mógł ze mną tutaj być. I jeżeli bym wcześniej nagrywał, byście zauważyli, że zawsze się wychodziło stamtąd. A teraz się wychodzi no stąd. Więc tak, i już się robi widno. Nawet bardzo. Dlatego co? Ja, słuchajcie, jadę. Nagram wam już spod chyba góry. Tak wygląda ulica w Pruszkowie. Pusta. Ale co się dziwić, jest niedziela, poranek. Dlatego też jedziemy po prostu pustą drogą. Tutaj chciałbym zauważyć, że jest kompletnie inaczej, w sensie o grunt. W Warszawie będzie zawsze o 3 stopnie cieplej. Z powodu tego, że jest wyspą taką cieplną, tak? A w Pruszkowie tego efektu w miarę nie ma. Dlatego też jest trochę zimniej. Aż wam ekspozycję zmienię. Tak to wygląda. W sensie ten się wyjeżdża. Tak łatwiej.
O! Orzeszcie. Więc słuchajcie, tego wcześniej nie było. Kamery takiej nie było, ale dobra, postaramy się uniknąć jej zasięgu. Od razu mówię tak, wędrówka jest męcząca. Jest tu ponad 30 stopni elewacji. Tutaj wam pokażę widoczki, jakie się zaczynają ładne. Ale nie mam teraz pewności, czy nie jestem śledzony. Ponieważ ta kamera mnie zmartwiła, powiem wam szczerze. A więc witam z powrotem i jesteśmy. Panie i panowie, oto cel naszej podróży. Oto jest góra Pruszkowska, no potocznie przeze mnie tak nazywana. Jest tu czysto w miarę. Dlaczego czysto? Ponieważ co rok w lato tutaj jest tona zieleniny. Są to takie chwasty po prostu, które odrastają co rok. I one mają właśnie jakby zasoby wszelkie z tego biogazu, który się pode mną właśnie produkuje. Ale kurde, popatrzcie tylko sobie na to. Jakie to jest ładniutkie. Tak jest. A, pamiętacie, jak mówiłem o mgle, która po prostu no, musi powstać, ponieważ takie są prawa natury. To patrzcie tam sobie. To jest mgła. Nie widać jej pewnie, ale to jest mgła. Wow, leci zaraz timelapse. Ładny, ładny.
Jest akcja. Tam na dole jest facet. Widziałem go. Kurde, ale nie wiem, czy on mnie widział. Słuchajcie, to były przygody. Ja się zmywam. Siemanko.